Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w piątej już lekcji kursu języka S Q L. Dzisiaj kontynuujemy sobie zagadnienie polecenia select, który, jak dobrze oczywiście pamiętamy, służy nam do y, pobierania rekordów z naszej tabeli, z naszych tabel. Poznaliśmy już jego możliwość grupowania wyników, odfiltrowywania, sortowania klauzulą order by i tak dalej. Dzisiaj praktycznie ostatnia lekcja z podstaw y, zapytania select, a później zajmiemy się już trzema pozostałymi, bo tak jak już powiedziałem, są cztery takie podstawowe zapytania modyfikujące, y, działające na rekordach naszych, naszych tabel. Tak więc dzisiaj taki ostatni temat y, z tych przynajmniej podstaw. Pewnie kiedyś jeszcze wrócimy, bo są też bardziej zaawansowane zagadnienia, oczywiście ich jest bardzo dużo i pewnie do tego jeszcze wrócimy, ale myślę, że dzisiaj, poznając selecta połączonego z możliwością łączenia kilku tabel, tak, to brzmi troszkę bardziej zaawansowanie, na pewno dzisiaj trzeba się troszeczkę bardziej skupić, ponieważ dzisiaj przejdziemy właśnie do łączenia dwóch, co najmniej dwóch tabel ze sobą. Tak jak już powiedziałem wcześniej, właściwie chyba w pierwszej lekcji tego kursu języka S Q L, powiedziałem sobie, że mój, moja tabela select gwiazdka from produkty, moja tabela produkty, o to mi tutaj chodzi właśnie, moja tabela produkty posiada taki, taką kolumnę jak producent, który sugeruje, sugerowałby nam, że to jest jakiś producent tego danego urządzenia, tak? Jakaś konkretna marka. No, nie, nie reklamując jakiś Samsung, Amica czy też inny. No właśnie, a my tutaj mamy nic innego jak jakąś cyfrę. Jeden, później dwa, później trzy. No sugeruje mi to, że mam prawdopodobnie trzech producentów, ale jakich? No to mi tutaj za dużo nie mówi. A no właśnie, powiedziałem też, że ci producenci są, ale widnieją tutaj w taki dziwny sposób, dziwny, nazwijmy to teoretycznie dziwny, bo to jest jak najbardziej tutaj sensowne i uzasadnione. No ale dla nas dziwny, że jeden, dwa, trzy i tak dalej, no ale on, oni są faktycznie, tylko gdzie? W zupełnie innej tabeli, która nazywa się producenci. Kiedy wyświetlę zawartość takiej tabeli producenci, o, bingo, faktycznie jest trzech tych producentów. Posiadają I D dokładnie od jeden do trzy. Dokładnie tych I D używaliśmy w kolumnie producent, ale z poprzedniej tabeli produkty, zgadza się. No i dlaczego tam nie wpisywaliśmy od razu konkretnego producenta? No tutaj się wszystko wyjaśnia, ponieważ taki producent to troszkę bardziej zaawansowana struktura, ponieważ producent posiada również datę powstania swojej spółki, datę założenia, swojego, swojego produktu, przepraszam, swojej firmy, jak i również kraj pochodzenia. No i tych danych tutaj mogło być dużo więcej, jak na przykład kontakt telefoniczny do danego producenta, tak, w sprawie zamówień i tak dalej. No, tych danych tutaj mogło być o dużo, dużo więcej. No ale dla, na potrzeby mojej bazy danych stworzyłem taką prowizoryczną tabelę producenci, no, która przechowuje tych rekordów tutaj troszkę więcej. No właśnie, to jest też powód, dlaczego w tabeli tutaj produkty, wracając już powoli do produkty, w tabeli produkty nie umieściłem bezpośrednio nazwy tego producenta L G, Samsung, Amica i tak dalej. No to to jest powód, ponieważ tam posiadam więcej rekordów, więc tak naprawdę tutaj musiałbym zawrzeć pola producent, nazwa producenta, producent kraj, producent data założenia i za każdym razem to samo robić dla każdego modelu, dla każdego innego jego produktu. No tak się nie robi. Producent jest jeden i on powinien posiadać te dane, ale w osobnej tabeli i to jest oczywiście tutaj jak najbardziej prawidłowe, jak najbardziej właściwe. Jeszcze pomiędzy tymi dwoma tabelami, tak dla przykładu, zachodzi relacja, gdzie nie możemy dodać produktu takiego o I D producenta takim, który producent jeszcze nie istnieje. Tutaj zachodzi tak zwana restrykcja, które też możemy nadawać na konkretne tabele, co zrobiłem po prostu w pierwszym odcinku tego kursu, gdzie dałem ten kod do wklejenia. Tam nadawaliśmy tak zwany constraint. Constraint, czyli ograniczenia na te tabele. Tak więc mając prawidłowo założonego takiego constrainta pomiędzy dwoma tabelami, dopuszczamy jak gdyby też mniejszą możliwość wystąpienia błędu, gdzie ja tutaj podam na przykład I D producenta jakiegoś losowego, który, który jeszcze nie istnieje, tak? Spoza I D, spoza zakresu I D, którzy istnieją. No i nagle by się okazało, że pobierając, próbując pobierać jego dane, generujemy jakiś błąd. Ale o constraintach będzie jeszcze później. Dzisiejszym zadaniem jest naszym to, jak teraz te dwie tabele ze sobą połączyć, wiedząc tylko i wyłącznie, że częścią wspólną jest tabela, przepraszam, kolumna producent z tabeli produkty, która jest powiązana z kolumną I D producenta z tabeli producenci, tą co przed chwilą sobie wyświetlaliśmy. No jak to uzależnić? Pierwszy i najmniej właściwy sposób jest tylko i wyłącznie z użyciem funkcji, klauzul, metod, których poznaliśmy do tej pory. Tylko i wyłącznie opierając się na tym, co poznaliśmy do tej pory, możemy coś takiego zrobić. Ograniczę sobie jednak na sam początek dane, które będę chciał pobierać z tych tabel, bo będę pobierał z dwóch tabel naraz, tak naprawdę do dwóch kolumn.
Producent. Chcę pobierać tylko model, czyli nazwę produktu oraz producenta, tak aby do modelu był stricte przypisany producent, który wyprodukował to dane urządzenie. Po prostu ograniczymy sobie do dwóch kolumn wyniki mojego zapytania w taki sposób, ale właśnie żeby za ten producent widniała tylko, chcemy pobrać tylko nazwę z tej drugiej tabeli producenci, tak? Pomijamy tam datę założenia i kraj, chcę pobrać tylko samą nazwę, żeby tutaj widniała, no żebym nie miał już tych cyfr jeden, dwa i trzy, no bo bardzo mi tutaj <laughs> przeszkadzają, nic mi one tutaj nie mówią. No i możemy to zrobić, tak jak już powiedziałem, tylko i wyłącznie za pomocą do tej, do tej pory poznanych metod, a mianowicie zamiast pobierać from produkty tylko i wyłącznie z from produkty, tylko z produktów yy, te rekordy, tak, te kolumny, mogę powiedzieć, że chcę pobierać zarówno z, tabeli, z tabeli produkty, jak i jeszcze producenci. Po prostu po przecinku za poleceniem from oddzielam y, dwa słowa, zarówno produkty, jak i producenci. Z tych dwóch tabel będę chciał teraz pobierać dane, a nie z jednej, tak jak było to do tej pory. Może dam to w nowej linii, bo to zapytanie będzie troszeczkę dłuższe, aby nam się tutaj zmieściło wszystko ładnie. Tak więc mogę to sobie oddzielić w nowej linii, język S Q L to dopuszcza. No właśnie, lecz co dalej? No model, no tym, tym razem za dużo nam się tutaj nie zmieni, wywołując takie zapytanie S Q L, nic nam się tu praktycznie nie zmieniło, bo dalej mamy model i producent w postaci cyfry. No nie o to nam tutaj do końca chodziło. To, co musimy dalej zrobić, to nadać tak zwane aliasy, a mianowicie powiedzieć, że model, ponieważ teraz jak gdyby pobieram dane z dwóch tabel od razu. Powiedzenie tutaj, jaka to jest kolumna po samej jej nazwie, nie mówi nam stricte, o którą kolumnę nam może chodzić, bo nagle może się okazać, że taka kolumna producent zarówno jest, jest zawarta, posiada się w tabeli produkty, jak i w tabeli producenci. Więc taka sama nazwa producent jak gdyby nie zawsze kieruje nas stricte tylko do jednego wyniku, tak? Czasami to może być zbiór dwóch wyników. Aby uszczególnić, o którą tabelę nam dokładnie chodzi, dodajemy przed nią jej alias, czyli po prostu jej nazwę. Model wiemy, że ma być pobierany z, oczywiście z tabeli produkty. Stąd też piszę tutaj produkty i tu bardzo ważne, jak rozdzielamy nazwę tabeli od konkretnej kolumny kropką. Podobnie jak w wielu językach programowania używamy tutaj zwyczajnie kropki bez żadnych odstępów. To jest bardzo ważne, żeby tego ciągu znaków tutaj nie rozrywać. Czyli produkty, model, OK, już mamy stricte wskazanie, że gdzie szukać mod, kolumny model. No w tabeli produkty, ok, czyli to już jest dobrze. Tutaj jeszcze pozostaje nam zmienić producenta, bo w tabeli producenci nie znajduje się już kolumna producent, a znajduje się kolumna I D producenta, co mogę tutaj zauważyć na drzewku po lewej stronie. Tak więc zacznę to pisać od początku. Chodzi mi najpierw o tabelę producenci, Enter, skorzystam z podpowiedzi i kropka, jaka kolumna? I D producenta.
Ta. Jest, ok. Spróbujmy. <laughs> Ctrl Shift Enter, wszystko wywołajmy, czy to zadziała? No coś tutaj się pozmieniało, ponieważ do tej pory wiedzieliśmy, że produkty z tej serii E P i tak dalej produkował cały czas producent jeden. Teraz się okazuje, że jest trzy dwa jeden, trzy dwa jeden. Zaszła tu jakaś dziwna losowość. Nie, to jeszcze nie jest prawidłowo skończone. Tutaj mm, pro, po prostu e, zaszła taka dziwna losowość. E, przepraszam bardzo, bo tutaj mój, e, moja pomyłka, bo oczywiście z producenci mieliśmy pobierać e, kolumnę tylko nazwa. Chodzi nam tutaj o wyświetlenie nazwy tego producenta. To, co zrobiliśmy w tej chwili, to wzięliśmy ten klucz, którym tak naprawdę będziemy chcieli połączyć te dwie tabele ze sobą. Tutaj tak naprawdę z producenci do wyświetlenia chciałem pobrać kolumnę nazwa. I D producenta jest to po prostu cyfra, którą możemy się posłużyć, aby te dwie tabele ze sobą połączyć. Bardzo przepraszam za tą pomyłkę. Tu właśnie chodziło mi o uzyskanie czegoś takiego. No ale wcześniej widziałem, że produkty z serii właśnie E P i tak dalej produkował jeden producent, jeden. Nie wiem jeszcze jakie konkretnie, ale na pewno był to jeden, bo cały czas widniała tutaj jedynka. Teraz widzę, że ten sam model, jak gdyby z tej samej serii, produkuje kilka producentów, Amica, L G, Samsung. Widzę, że później się to powtarza, to jest po prostu jakaś losowość, ponieważ nie nadałem tutaj jeszcze żadnych jak gdyby ograniczeń, w jaki sposób to ma być ze sobą powiązane. Więc jak to mogę teraz w prosty sposób, sposób ze sobą połączyć? No, można użyć do tego klauzuli where. Tak więc ja przejdę po raz kolejny do nowej linijki, do kolejnej linijki, aby to wszystko mi się tutaj ładnie zmieściło. I w tej klauzuli where piszę coś następującego. Produkty, dalej po raz kolejny podaję najpierw nazwę tabeli, aby wiedzieć, do której tak naprawdę ja się odwołuję, aby stricte ją tutaj wyznaczyć. I tutaj podaję producent, ponieważ pokazaliśmy sobie, że w kolumnie producent znajduje się właśnie to I D, które chcemy ze sobą powiązać. Czyli z produkty pobieramy producent, to się równa, tutaj znak równa się, czyli porównanie, czy te dwa ciągi znaków są takie same, tak? I z prawej strony sprawdzamy, czy producenci, kropka, i co tutaj musimy pobrać, jaką kolumnę? No właśnie to I D kropka producenta, co błędnie wcześniej tutaj do góry wstawiłem, bo to oczywiście przechowuje wartości integer, czyli I D danego producenta, a nam chodzi o pobranie kolumny nazwa od tego producenta. A połączyć oczywiście musimy według producenci kropka I D podłoga producenta, producenta, czyli według tej tutaj kolumny. Zobaczmy, czy tym razem to w końcu zadziała. No i widzimy, że wszystko działa w sposób prawidłowy, ponieważ te wszystkie produkty z serii E P widzimy, że produkuje Samsung, dalej L G i na końcu Amica. No wszystko nam się tutaj zgadza.
Jak moglibyście też zauważyć, tych wyników jest tutaj troszeczkę mniej, ich jest dokładnie tyle, ile rekordów mam w mojej tabeli produkty w tym momencie. Kiedy nie było tego zapytania where, nie pokazywaliśmy tego dokładnie, nie zjeżdżaliśmy też na dół, ale tych produktów tutaj jest co najmniej kilka razy więcej. I jest dokładnie trzy razy więcej, bo tak naprawdę co zrobił tutaj algorytm S Q L, to nie mógł znaleźć jak gdyby jednego konkretnego powiązania, powiązał każdy, każdą wariację I D, każdą wariację jakby nazwy, bo teraz nie pobieramy I D, tylko nazwy producenta z każdym modelem i tak naprawdę mamy tutaj wyniki ilość modeli razy ilość tych producentów, czyli trzy razy ilość modeli, które było bodajże siedemnaście i tyle aż tutaj tych rekordów mamy. Tak więc nie ograniczając tego w sposób prawidłowy, tak, nie powiązując danego klucza, którym pierwszym z kluczy to jest producent w tabeli produkty, a drugi klucz to producenci, yy, przepraszam, I D producenta w tabeli producenci, nie powiązując tego w prawidłowy sposób, uzyskujemy tak naprawdę serię wyników, które są równo prawidłowe, tak, bo tam nie zastęp-, nie zachodzi żaden jakby klucz. Ok, ale to jest jak gdyby taki jeden ze sposobów na możliwość połączenia tych dwóch tabel ze sobą, tylko z użyciem metod poznanych przez nas do tej pory i narzędzi. Nie jest to najbardziej właściwy sposób, ponieważ istnieje specjalna klauzura, która mówi nam o tym, że będziemy łączyć ze sobą dwie tabele. I nie musimy tutaj używać takiej dziwnej konstrukcji, gdzie pobieramy kolumny z dwóch tabel jednocześnie, co nie jest do końca zalecane. No tutaj nie jest akurat błędem w języku MySQL, ale tak nie jest do końca zalecane, bo to jest taka dziwna trochę klauzura, że chcemy pobrać z dwóch tabel jednocześnie. Zazwyczaj ograniczamy się do tego, aby pobierać z jednej tabeli jednocześnie. Tak więc ja tutaj te producenci usunę, usunę całą klauzulę where i tak naprawdę zaczniemy od początku, jednak zaczniemy w troszkę bardziej prawidłowy sposób z użyciem nowego słówka kluczowego. To, co jest powyżej, możemy zostawić dokładnie tak samo jak jest, bo tutaj się nic nie zmieni. Aliasy do tych tabel, mhm, kolumna, dalej chcemy pobrać model i nazwę, i również nazwę jednak z tabeli producenci, więc tutaj nic nie zmieniamy, lecz zmieniamy tutaj, pobieramy from skąd, skąd chcemy pobrać dane, tylko z tabeli produkty na ten moment. Z przysłówku where, from stoi tylko i wyłącznie tabela produkty, stąd chcemy pobierać dane. Jednak po tym dodajemy klauzulę inner join. To nam tutaj bardzo dużo mówi, bo słówko join to znaczy łączyć. No właśnie, specjalne słówko kluczowe do możliwości, które pozwala nam łączyć tabelę ze sobą, a inner oznacza ni mniej, ni więcej tyle, że szukaj tylko części wspólnych. Ja akurat ustanowiłem moje wszystkie pola, zarówno nazwa, jak i I D produktu, model i tak dalej, jako nie mogące być puste, tak zwane not null. Czyli mam pewność, że każdy model, czyli każdy produkt, jaki mam w mojej tabeli produkty, musi posiadać jakiegoś producenta, ponieważ nie dopuściłem takiej możliwości, żeby nikt nie wyprodukował danego produktu, co jest dość sensowne. Ale istnieją takie tabele, które na przykład nie mają przypisanego do siebie na przykład szefa, tak troszkę abstrakt, tak troszkę abstrakcyjnie myśląc, mielibyśmy jakąś hierarchię jakiegoś, jakiejś firmy, tak jakiegoś zakładu, gdzie występują pracownicy i ich pole, ich, tam, ich kolumna szef, tak? No, je, może się okazać jednak, że to może być już szef, tak? Szef może być również pracownikiem i ten szef może nie mieć już nad sobą żadnego szefa i tam dopuszczamy po prostu taką możliwość, że w kolumnie nie pojawiłoby się wypełnione to pole, ten rekord, widniałaby tak zwana wartość null. Jeżeli dane pole nie jest wypełnione, to widnieje tak zwana wartość null i ten inner join po prostu wycina takie wyniki, gdzie nie może odnaleźć części wspólnej. W odróżnieniu do dwóch innych typów łączenia, o czym powiem za chwilę, jednak najpierw skonstruujemy ten najbardziej popularny. Ten inner join po prostu wyciąga część wspólną, czyli tam, gdzie znalazł dopasowanie. Dokończmy jednak to nasze zapytanie, bo to jeszcze nie jest wszystko. Wiemy, że chcemy połączyć produkty, ale połączyć je częścią wspólną, join z czym? Z czym? Tutaj należy podać nazwę drugiej kolumny, z którą będziemy po prostu to łączyli. Producenci. Więc oczywiście tą nazwę producenci również tutaj musimy podać, ale ona już nie jest pobierana jak gdyby z klauzuli from, czyli nie pobieramy jak gdyby z dwóch tabel jednocześnie, tylko za klauzulą inner join podajemy nazwę drugiej tabeli, czyli producenci. Tutaj kolejne bardzo ważne słówko kluczowe, które jest jak gdyby kontynuacją klauzuli tutaj inner join, jest słówko on. Po prostu tak wygląda hierarchia tego zapytania, że po inner join powiedzeniu skąd chcemy pobrać, skąd chce, z czym chcemy połączyć dane, musi wystąpić jeszcze słówko on, gdzie musimy podać właśnie relację, która ma zajść pomiędzy tymi dwoma tabelami, aby ona wiedziała, jak się połączyć. Może on przenieśmy do nowej linijki, bo ma, może być problem, żeby to wszystko się tutaj zmieściło i w on musimy podać po prostu relację, podobną jak wcześniej skonstruowaliśmy to za pomocą sam, samego polecenia where, samej dyrektywy where, czyli musimy powiedzieć, że produkty, y, naszym polem do połączenia jest producent, tam znajduje się producent, tam znajduje się to I D, równa się i adekwatne I D znajduje się w tabeli producenci, ale tam kolumna nazywa się I D producenta. Więc to ta tutaj klauzula, to co jest za on, jest praktycznie niemalże identyczne, no jest takie samo jak w klauzuli where. Po prostu łączymy, która kolumna ma odpowiadać której kolumnie, tak? Gdzie te dane się powtarzają. Zobaczmy, czy to zadziała. Wywołujemy nasze zapytanie S Q L. Tak, działa w sposób prawidłowy. Wyniki, rezultaty są w sposób taki sam. Uzyskaliśmy wyniki takie same jak w sposób, y, zapytaniem same, z użyciem samego zapytania where, samej klauzuli where, jednak robimy to w nieco bardziej prawidłowy Sposób taki podręcznikowy, można by powiedzieć. O właśnie, to jest inner join, czyli pobraliśmy tylko część wspólną. Tutaj nie mam właśnie tych pól pustych, ale trzeba też zaznaczyć, że moglibyśmy to połączyć tak zwaną lewą stroną. Podajmy tutaj left join i moje wyniki będą dokładnie takie same, ale w przypadku, kiedy model nie miałby żadnego, przypisanego żadnego producenta, nie, więc nie udałoby się go siłą rzeczy powiązać z żadnym producentem w tabeli producenci, mimo wszystko ten model zostałby tutaj podany, a w, w tabeli tutaj, w kolumnie ona, która nazywa się tutaj nazwa, widniałaby po prostu wartość null, czyli ta nasza pusta, tak? Jeżeli połączylibyśmy to lewą stroną i jeszcze sposób na łączenie prawą stroną, byłoby to wtedy, kiedy dany producent nie miałby żadnego modelu, który wyprodukował, mimo wszystko on zostałby tutaj wypisany, tak? Mimo że jeszcze nic, yy, nic takiego nie stworzył. To jest łączenie prawą stroną read, right join. To sobie pewnie jeszcze później potestujemy, być może dodamy, kiedy będziemy omawiali klauzulę dodawania danych do tabel, stworzymy sobie może jakiegoś producenta, który jeszcze nic nie wyprodukował i tak dalej. Być może jeszcze do tego wrócimy. Jednak najczęściej mimo wszystko najbardziej popularnym jest łączenie, a inner, czyli jest, należy zapamiętać tutaj, że jest to część wspólna, inner join. Dobra. Występuje jeszcze jeden sposób łączenia. Powiedziałbym, że taki najszybszy, równie prawidłowy. Ciężko tutaj mówić o tym, że czy któryś z nich jest bardziej prawidłowy, czy, który, czy mniej. No ten jest tutaj, można powiedzieć, jakby najbardziej właściwy, bo precyzujemy, która kolumna której kolumnie odpowiada. Mamy niemalże sto procent pewności, że się nie pomylimy. Jednak istnieje jeszcze jeden sposób na połączenie tego i tak naprawdę zamiast mówić część wspólna i tak dalej, tutaj łączenie z prawej, łączenie z lewej, zastępujemy to słówko kluczowe inner słówkiem natural. Występuje teraz słówko natural join. I co ciekawe, za tym natural join należy podać tylko i wyłącznie tabelę, z którą chcemy to połączyć, czyli w tym przypadku producenci. Nie występuje już słówko kluczowe on, jak widzicie, jest ono tutaj zresztą podkreślone na czerwono, co sugeruje mi, że to jest błędne. W ogóle usuwamy stąd, wyrzucamy słówko on, czyli tą dalszą część. Przy natural join stoi tak, tylko pierwsza tabela, z której pobieramy dane i tabela, według której byśmy chcieli to łączyć. No powiecie, że to jest takie dość zagmatwane, bo skąd on teraz będzie wiedział, co ma ze sobą połączyć? Tym bardziej, że w kolumn, w tabeli producenci znajduje się kolumna I D producenta, a w tabeli produkty znajduje się adekwatna temu nazwa, właśnie nie adekwatna, tylko inna nazwa, y, która nazywa się producent. Ok, tutaj nie odświeżyłem, bo już robiłem testy. Tutaj znajduje się producent, czyli zupełnie inna nazwa tej kolumny. No to oczywiście nie zadziała, ja tak specjalnie się tutaj yy, Zadaję takie pytanie, jak by to miało zadziałać. No nie jest w stanie w tym momencie zadziałać. Znowuż jak gdyby dało nam iloraz rezultatów, czyli pomnożenie każdego wyniku, jak gdyby każdy wynik dla niego był równie prawidłowy i dał taki zbiór wyników, tak? trzy razy siedemnaście, to co już sobie wcześniej powiedzieliśmy. Ale ten natural join oczywiście działa, jednak w pewnych specyficznych przypadkach. Kiedy? Kiedy jest w stanie po prostu znaleźć jakąś zależność, że zarówno w tabeli producenci, którą używamy do łączenia, jak i tabeli produkty, którą używamy do pobierania danych, występuje jakoś, jakaś zależność. Jaka zależność? Zależność nazw kolumn. One po prostu muszą być sobie takie same. Zostawmy tą linijkę więc na chwilę tutaj poniżej, a zacznę teraz pisać linijkę, która potrafi zmodyfikować mi nazwę wcześniej wprowadzonej kolumny i w, kol-, w tabeli produkty jako producent, którą zamienię na I D producenta, tak aby pokrywały się te nazwy kolumn dokładnie ze sobą. Nie będę tego teraz tak dokładnie omawiał słów, słowo po słowie, bo te zapytania będziemy jeszcze omawiali w dalszych lekcjach kursu, kiedy przejdziemy do modyfikacji struktury naszej bazy danych, a nie konkretnie tabel i ich rekordów. Tak więc robię to tak tylko na szybko, pokrótce tłumacząc. Modyfikuję teraz tabelę produkty i chcę zmienić kolumnę, czyli mówię, że change column, tak aby producent, nazwa kolumny producent została zamieniona na I D producenta i typ nie chcę, aby się zmieniał. Tam pierwotnie przechowywałem to w typie integer, no bo jest to I D, a więc muszę zostawić ten typ I D. Zaznaczę teraz to jedno polecenie, aby tylko to się wykonało, tak więc zaznaczam je kursorem i używam tego piorunka tutaj drugiego po to, aby tylko wykonało się jedno z tych poleceń. Aha, tutaj należy dodać jeszcze średnik, ponieważ bez średnika to nie zadziałało. Na końcu tej linijki modyfikującej tutaj należy dodać jeszcze znak średnika. Teraz wywołać taką instrukcję i można odświeżyć moją hierarchię tutaj drzewiastą, moje drzewko, aby zobaczyć, że teraz już nie znajduje się kolumna o nazwie producent, a zamiast tego pojawiła się kolumna o nazwie I D producenta. To jest dosłownie, dokładnie ta sama na-, kolumna, tylko zmieniła się po prostu jej nazwa. Spróbujmy jeszcze raz tym naszym natural join, co sobie specjalnie zostawiłem tutaj poniżej. Teraz zaznaczę kursorem tylko tą dolną linijkę i wywołam to polecenie S Q L i zobaczymy, jakie mam rezultaty. No nie mamy już zbioru wynikowego, który jest ilorazem pomnożeniem tych wszystkich wyników, bo są sobie tak samo prawidłowe. Widzimy, że mamy ten rezultat wyników, który zadziałał tak samo dokładnie jak zrobiliśmy to z tak zwanym inner join on i wskazaniem klucza, y, obcego i tak zwanego klucza podstawowego.
I zadziałało to dokładnie tak samo. On po prostu sobie znalazł kolumny o tych samych nazwach i udało mu się to połączyć. To, co powiedziałem przed chwilą, ten klucz podstawowy i klucz obcy, to jest też to, że nazywamy kluczem podstawowym to, co stoi właśnie po lewej stronie, to, co znajduje się w tabeli, z której pobieramy dane, i klucz obcy, który znajduje się właśnie w tej drugiej tabeli, w tabeli mm, producenci i ten I D producenta, tak? Jeden klucz jest podstawowym, drugi klucz jest kluczem po prostu obcym. Dobra, to wszystko w dzisiejszym odcinku na temat tego, jak połączyć ze sobą dwie tabele. Pamiętamy, że możemy to zrobić w sposób bardzo taki najbardziej prymitywny, za pomocą poznanych już do tej wcześniej narzędzi, czyli tylko clause where. Możemy to zrobić za pomocą inner join bądź jej wariacji left join, right join, które troszeczkę się różnią w działaniu. No i taka jak gdyby najszybsza z tych dróg, ale nie zawsze dająca prawidłowe rezultaty. Tutaj z tą metodą należy najbardziej uważać, ponieważ trzeba mieć sto procent pewności, że nazwy tych kolumn ze sobą się pokrywają i tak należałoby wcześniej też myśleć o projektowaniu swojej tabeli, swojej bazy danych, no aby móc używać tego natural join, tak? Bardzo serdecznie dziękuję Ci za uwagę w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję na subskrypcję mojego kanału, oceny oraz komentarze. Cześć i do usłyszenia w kolejnych lekcjach kursu.